Właśnie wróciliśmy z siłowni i odpisuję na raporty i zdałem sobie sprawę, że tęskniłem za swoją rutyną. Oczywiście wakacje to zawsze piękny okres. Wracamy tacy naładowani energią, pomysłami i tak dalej, ale ja naprawdę kocham swoją pracę. Jeżeli chodzi o Maltę, no to piękny kraj, cudowni ludzie, ta woda petarda, ale Polska też jest piękna, chociaż <laughs> za oknem pada deszcz, to nadal jest tutaj chyba najlepiej, chociaż Hiszpania nadal w moim sercu i chyba to się nigdy nie zmieni. Jeżeli chodzi o Maltę, no to polecam Wam ten kierunek. Najlepiej w maju, ewentualnie czerwiec, bo wydaje mi się, że lipiec, sierpień jest tam za dużo turystów i może być tłoczno, bądź razie teraz już było mnóstwo ludzi, czasami autobus nas nie zabierał. Jeżeli chodzi o koszta, no to wiadomo, że na Malcie obowiązuje euro i tym samym jest tam troszkę drożej, ale jest to kraj przystępny cenowo i myślę, że każdy sobie może pozwolić na taki wyjazd. Kwestia znalezienia tanich biletów i noclegu. Mała przerwa od pracy. Muszę jechać do kwiaciarni. Maja dzisiaj ma gorszy dzień, więc skoczymy kupić jakieś kwiatki. Wiem, że to zawsze poprawia jej humor.
Czy karta gotówka?
Gotówka. Jeżeli chodzi o kwiaty, to tak się prezentują. Myślę, że całkiem spoko. Maja lubi kwiaty mieszane, więc myślę, że będzie zadowolona.
Łukasz?
El Castillo de Wawel está en el centro de Cracovia.
Muy bien.
Tutaj sprawdzam te
I w końcu stwierdziłem, że musimy kupić tablicę magnesów. Mai się podobała ta, więc zobaczymy, jak ona wygląda. No ale jakość wykonania tak się prezentuje. Liczymy coś lepszego. No nie widać tego, ale szału nie ma. Dostaliśmy paczkę, nie wiadomo od kogo. Jakiś list? Test parówek?
Serio?
Lupa się przyda. Ciks będzie zadowolony.
Nie?
No, no.
Halo, dzień dobry. Ja dzwonię w sprawie budowy domu od podstaw. Jak tam u Państwa z czasem w tym roku? Szukam właśnie ekipy budowlanej i powiem Wam, że jest trudniej niż myślałem. Nie, że jestem zbyt wymagający czy coś w tym stylu, tylko po prostu szukam osoby, która tylko i wyłącznie buduje domy, a nie zajmuje się wszystkim. Dlaczego? Z doświadczenia moich rodziców wiem, że jeżeli ktoś jest od wszystkiego, to jest, że tak się wyrażę, do niczego. Chcę uniknąć sytuacji, w której przyjdzie po murarzu tynkarz i powie: nie, no ten murarz to... Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I tak wyglądają nasze zakupy na około 1,5-2 tygodnie. U góry nabiał, tofu, jaja. Tu są jakieś resztki z ostatnich zakupów. Sajgonki, serek wiejski, maliny, ogórki, truskawki. I tu macie różne inne dodatki. Ten ketchup jest najlepszy w Biedronce, ma bardzo dobry skład. Jeden z lepszych ogólnie na rynku. Przyszła paczka z Ostrovit i stwierdziłem, że jak już nagrywam, to też wam pokażę. Pierwszy produkt to omega-3 w małych kapsułkach i w dużych. Moim zdaniem ten produkt powinien zażywać każdy, kto nie spożywa ryb te 2-3 razy w tygodniu. Kolejny produkt to odżywka białkowa wegańska. Dlaczego wegańska? Ponieważ ja nie toleruję laktozy. Witamina D. Moim zdaniem powinien również ją zażywać każdy, kto nie robił badania na jej stężenie. Magnezja w płynie. Maja chciała, ponieważ trenuje pole dance od pewnego czasu. Sos truskawkowy i czekoladowy, niskokaloryczny, bez dodatku cukru. Smakują bardzo dobrze, nie są lejące się, nie mają takiego chemicznego posmaku.
Właśnie wyjeżdżam do gabinetu i powiem Wam, że troszkę się stresuję. Nie jest to stres taki, że nie dam rady, czy coś w tym stylu, ponieważ jestem pewien swojej wiedzy, tylko raczej od tej strony organizacyjno-logistycznej, że ktoś nie trafi i tak dalej, i tak dalej. Pewnie wiecie, o co mi chodzi. Online jest fajny, ale jednak ten kontakt z klientem, pacjentem, podopiecznym jest ważny i do gabinetu przychodzą inne osoby, że tak powiem. Jakby to powiedzieć, podopieczny z social mediów ma już pewną bazę wiedzy i wie, co to białko, tłuszcze, węglowodany, deficyt energetyczny, surplus itd., itd. W większości przypadków osoba, która przychodzi do gabinetu, najczęściej nic nie wie i po prostu chce schudnąć i też wierzy w mity typu nie wolno jeść po 18, ziemniaki tłuczą itd., itd.
Sprzedawcami. Wszyscy macie na lewo, prawo gadać o Tesli.
Witam ponownie. Dla Was to było kilka sekund, a dla mnie ponad 8 godzin. Jeżeli chodzi o wizyty, no to nikt mnie nie wystawił. Każdy pacjent przyszedł na umówioną wizytę. Po diecie dla łasuchów wprowadzę takie wizyty stacjonarne raz na 2 tygodnie. Tutaj macie wolny metabolizm, a tutaj szybki. Dzisiaj na obiad pizza. Włączam piekarnik, kroję pieczarki, paprykę i cebulę. Na pinsę nakładam sos do pizzy. Układam polędwicę z kurczaka i pokrojone warzywa. Dodaję przyprawy do pizzy i nakładam ser oraz bazylię. Wkładam przygotowaną pinsę do nagrzanego piekarnika na około 15 minut. I tak prezentuje się nasza pinsa. Moim zdaniem wygląda nieźle. Tutaj macie wartości odżywcze. Pamiętajcie, że dieta to nie kara. Dieta ma być dla Was, a nie dla niej.